Cześć, z tej strony Karol Bocian, witam Cię w kolejnej lekcji z kursu Poznaj Bubble.io. Teraz dodamy sobie walidację do naszego formularza, gdzie rejestrujemy naszych użytkowników. Zobaczymy, jak coś takiego zrobić.
Chcesz budować aplikację webową? Skorzystaj z platformy no-code, gdzie bez programowania w Bubble.io bardzo szybko stworzysz sobie aplikację webową. Będziesz mógł ją wrzucić też w App Store albo w Google Play. Ja jestem Karol Bocian, od lat programuję oraz tworzę oprogramowanie, a Tobie oferuję kilka rzeczy. Konsultacje z Bubble.io, abyś tworzył jeszcze lepsze aplikacje, kursy, w których nauczysz się, jak tworzyć aplikacje w Bubble.io od podstaw. Możesz też zamówić po prostu aplikację u mnie, a ja ją dla Ciebie zrobię. I na sam koniec perełka, możesz po prostu zostać moim wspólnikiem. Ja będę robił aplikację, a Ty będziesz robił biznes z tym właśnie związany. I koniecznie zapisz się na mój newsletter, aby dowiedzieć się o najnowszych rzeczach w Bubble.io oraz w moim małym świecie. Jeżeli jesteś zainteresowany, pisz śmiało na mój e-mail, znajdziesz go w opisie tego filmu. Hej!
Na początku zobaczmy sobie, co tutaj mamy. Jeżeli nie widziałeś poprzednich materiałów, to serdecznie zapraszam Cię do poprzednich, gdzie zaczęliśmy robić właśnie ten formularz. Mamy tutaj nazwę naszej firmy i nie sprawdzamy, czy ona jest wypełniona. Mamy maila i sprawdzamy, że musi być on wypełniony. Should not be empty. Tak samo hasło musi być wypełnione oraz nasz checkbox też musi być zaznaczony. Jak coś takiego zrobimy, to zobaczmy sobie, jak działa tutaj nasza aplikacja. Weźmiemy sobie, odświeżymy, wpisujemy sobie coś, klikamy sign up i zobaczcie, wyświetla nam się, nic nam się na czerwono to tak naprawdę nie wyświetla, ale też nigdzie indziej nie przechodzimy, bo też nie mamy żadnej akcji. Więc zróbmy sobie akcję add workflow i robimy sign the user up. Zarejestrujemy sobie naszego użytkownika. W e-mail wpiszemy to, co ma on w mailu. Następnie w hasło wpiszemy to, co ma w haśle. Nie będę wymagał potwierdzenia hasła od naszego użytkownika, ale też nie będę wysyłał mu potwierdzenia maila, więc nie wysyłam nic takiego, nie będę go przekierował na żadną stronę. Zakładam, że nie rejestrują nam się tutaj żadne boty, ale za to będę pamiętał hasło naszego użytkownika oraz wpiszę mu od razu w typ wartość, a ten typ jest ustawiony w naszym sign up user type, czyli custom state. A potem wszystkim zrobimy sobie reset relevant inputs. Zobaczmy teraz, jak działa nasza walidacja. Teraz sobie wchodzimy, zobaczcie, mój przycisk nie jest dostępny. Jak próbuję go nacisnąć, to na czerwono mi się świecą te wszystkie pola. Wpisuję sobie jan@kowalski.pl.
Daję sobie jakieś hasło, na przykład takie, klikam Sign Up i mam możliwość się teraz zarejestrować, mimo że mój checkbox, zobaczcie, nie był zaznaczony. Dlaczego? Bo ja tego checkboxa nigdzie nie wykorzystałem w logikach. Więc weźmiemy tu sobie jeszcze, dodajemy logikę z tym naszym checkboxem. Checkbox is checked. Wtedy dopiero będziemy robili rejestrację. Dodam sobie jeszcze warunek, że ten wygląd naszego checkboxa, jeżeli on tutaj isn't valid, jest destructive, to jeszcze dodamy sobie jeden przypadek, jeden warunek, jeżeli nasz checkbox nie jest zaznaczony, this checkbox isn't checked, to wtedy też zrobimy go właśnie taki destructive, ale to możemy określić tylko w tym miejscu w designie naszej strony. This checkbox isn't checked, to wtedy kolor, font, color ustawimy sobie też na destructive jest. Mamy ten nasz fragment oraz chcę jeszcze mieć pewność, że nasze I'm company lub I'm candidate zostało kliknięte, czyli wybrane. Dodam sobie tutaj jeszcze jeden przypadek w naszym sign-upie, że ten nasz przycisk będzie nieklikalny, kiedy w naszej opcji sign up type is empty, user type is empty, to wtedy zrobimy sobie, że ten przycisk nie jest klikalny. Tak? Nie bądź klikalny, ale raz jeszcze w stylu zrobimy sobie jeden warunek, że jeżeli isn't clickable, to nie tylko opacity sobie zmienimy, ale też zrobimy sobie kolor tego elementu, kolor, background color ustawimy sobie na na przykład taki szary. Tak samo ten szary zmienię sobie tutaj wyżej, 70. Ok, więc mamy tak wygląd naszego przycisku, kiedy właśnie tam będzie pusto. Sprawdźmy sobie, jak to będzie wyglądało. Więc zobaczcie, mamy pusto, wypełniamy sobie rzeczy. Tutaj zaznaczam, nie ma już czerwono, jan@kowalski.pl. Wpisujemy sobie jakieś hasło, klikam sign up, nic się nie dzieje, klikam sobie My Company i dopiero wtedy ten przycisk jest dostępny. Ale w takim przypadku ja chcę jeszcze mieć przypadek, że imię, nazwa naszej firmy jest wypełniona, jeżeli jesteśmy company. Jeżeli jesteśmy kandydatem, to nie potrzebuję mieć tego wypełnionego, więc dodam sobie jeszcze jeden warunek, copy condition, paste do naszego przycisku i zaznaczę, że jeżeli user type is company, company i nasz company name, input company name is empty, value is empty,
To też, żeby ten element był nieklikalny. Zróbmy sobie jeszcze jeden test i zobaczmy, jak to wygląda. Więc zobaczmy sobie. Klikam sobie I'm company, klikam sobie jan@kowalski.pl, wpisuję sobie hasło, zaznaczam, że się zgadzam na wszystko i dalej nie mogę jeszcze przejść dalej. Dlaczego? No bo tutaj jest pusto, więc jak tutaj sobie coś wpiszę, dopiero wtedy mogę się zarejestrować. Żeby to jeszcze troszeczkę poprawić, możemy też do tego naszego inputa dodać sobie fragment, że jeżeli is company, to wtedy to się nam wyświetla oraz jeżeli nasz ten input, this input is empty, to też zmienimy sobie może border color na destructive, po to, żebyśmy wiedzieli, że jeżeli jest tutaj pusto, to wtedy musimy coś wypełnić. Zobaczmy sobie jeszcze raz testy. I'm company, zobaczcie, świeci mi się na czerwono, zaczynam wpisywać i już mam kolejne rzeczy, ale teraz sign up nie wyświetla mi się na szaro, mimo że nie mam jeszcze maila i hasła wpisanego, więc też możemy sobie to poprawić, żeby też był jeszcze nieklikalnym elementem, więc tu bierzemy sobie sign up i jeszcze dodajemy sobie user type is empty or input email value empty or password value empty. I jeżeli cokolwiek jest puste, to ten nasz przycisk będzie po prostu nieklikalny. Zobaczmy, jest nieklikalny, zaznaczam tutaj jan@kowalski.pl, wybieram sobie I'm candidate, wybieram sobie jakieś hasło i dopiero jest klikalny. Zmieniam sobie na company, znowu jest nieklikalny, daję nazwę, usuwam hasło, nadal jest nieklikalny. I tym sposobem mamy walidację naszego formularza rejestracji. Ustawmy jeszcze sobie w naszej rejestracji, abyśmy mieli jednak potwierdzenie maila, więc wchodzimy sobie sign up, workflow i tutaj ustawimy sobie, że wysyłamy potwierdzenie maila, czyli nikt nie będzie tak naprawdę zalogowany i miał potwierdzonego maila w naszej aplikacji, jeżeli nie kliknie w link w mailu, którego go wyślemy. Więc zaznaczamy sobie właśnie tego checkboxa oraz robimy sobie nową stronę, w której będzie właśnie mail confirmation. Więc napiszmy sobie confirmation, zrobimy sobie po prostu nową stronę. Jak ktoś kliknie w to, to wtedy zostanie przekierowany właśnie na tę stronę. A tam będziemy mogli sobie wyłapać, że ktoś ma potwierdzonego maila i przekierować go w odpowiednie miejsce, gdzie chcemy. Na koniec poprawmy sobie jeszcze wygląd tej naszej aplikacji w układzie responsywnym. Więc zobaczmy sobie, jak to wygląda w przypadku, kiedy jest wąsko. To tak, mamy bardzo niefajnie to wyglądające, bo jest tutaj to zdjęcie po lewej stronie, które przy takim wąskim ekranie może za mało nam wynosić, więc sobie to trochę poprawimy. Weźmy sobie tą kolumnę po prawej stronie jeszcze i tą formę, formularz z prawej strony, ustawmy mu layout i tutaj mam layout with to content. Ale ja chcę zrobić sobie teraz, żeby ta moja grupa po lewej stronie wyświetlała się tylko wtedy, kiedy mamy odpowiednio szeroki ekran. Czyli jak jest 992, to jest jeszcze spoko, ale już poniżej będę uważał, że to jest mi niepotrzebne to zdjęcie po lewej stronie, więc będę je po prostu ukrywał.
Więc dodam sobie warunek, że jeżeli width, szerokość mojej strony jest mniejsza niż, tam było 992, czyli tablet, to wtedy ten element nie będzie widoczny. I tak będzie wyglądał mój formularz rejestracji w takim przypadku, gdy jest wąski ekran. Przy 320 wygląda w ten sposób, a przy szerokim mamy też właśnie zdjęcie.
I to już wszystko, co dla Ciebie dzisiaj przygotowałem. Dziękuję za Twoją uwagę. Serdecznie zapraszam Cię do subskrybowania mojego kanału oraz do obejrzenia pozostałych materiałów. A jeżeli chcesz, abym zrobił dla Ciebie jakąś niesamowitą aplikację, napisz do mnie maila albo zostaw komentarz. Cześć!